Witamy wszystkich bardzo serdecznie z Kielce Bike-Expo. Jest z nami Mariusz Pacut, Scott Polska. Mariusz, yy, powiedz nam tak. dwadzieścia dziewięć, absolutny hit przyszłego sezonu. Praktycznie każdy producent ma w swojej, w swojej kolekcji taki rower. Co przygotował Scott na przyszły sezon?
No, rozwoju przede wszystkim Scale'a dwadzieścia dziewięć, którego przez ostatnie dwa lata mieliśmy w swojej kolekcji, a teraz już mamy sześć modeli, trzy aluminiowe, trzy karbonowe. Aspekt rower dla Kowalskiego, dwudziestodziewięciocalowy rower, który zaczyna się od ceny tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt złotych. Spark przekonstruowana dwudziestka szóstka i oczywiście z automatu przekonstruowana i zrobiona na nowo dwudziestka dziewiątka. Tam też trzy modele aluminiowe, trzy modele karbonowe. No i to jest taka kolekcja, która sięga prawie piętnastu modeli.
No dobrze, a co w przypadkiem Scale'a dwadzieścia sześć cali? Rozumiem, że model nadal jest, ale już tam specjalnie nic się w nim ciekawego chyba nie będzie działo.
No, model, który został w zeszłym roku poprawiony znacząco. Chodzi o geometrię ramy, o skrócenie mostka, wydłużenie bazy między siodłem a kierownicą, zmiana trochę odległości między bazą kół. I te elementy zostają oczywiście w dwudziestej szóstej na ten sezon. Karbonowe, najważniejsze trzy cztery modele oczywiście też, S L i R C i myślę, że tak zwanych ortodoksów dwudziestosześciocalowych spokojnie obsługujemy.
Rozumiem, a w takim razie co jest z, szosow-, z, z nowymi szosowymi rowerami? Widzę, patrzę do tyłu, piękny foil. Jak, do, do kogo są te rowery adresowane?
To jest oczywiście rower adresowany do tych użytkowników najwyższego wyczynu. On będzie zastępował Addicta i to jest model, który ma w swojej podstawie łączyć dwie grupy ze sobą, roweru szosowego i roweru częściowo czasowego. Ma dwadzieścia procent zmniejszoną wagę, opór przepływu powietrza, około pięć do siedmiu procent zwiększoną wagę, ale najważniejsze zwiększoną bardzo znacząco sztywność, około piętnastu do siedemnastu procent.
Czyli jest to tak naprawdę następca Addicta, mocno technologicznie już do przodu.
Dokładnie tak i um, znacząco przekonstruowaną um, strukturą geometryczną ramy. Oczywiście w dwóch, tak jak w przypadku każdego karbonowego roweru, dwóch systemach włókien H M F, H M X.
Jeszcze wracając do dwadzieścia dziewięć, tutaj widzę piękny rower za naprawdę super cenę. Ja podchodząc sądziłem, że jest to rower karbonowy za, za niecałe sześć tysięcy. Co tu można na ten temat tego roweru właśnie powiedzieć?
To jest dwudziestka dziewiątka, aluminiowy pierwszy model z, z pełnym zawieszeniem przodu i tyłu, z możliwością zmiany geometrii trójkąta przedniego, ponieważ zmiana położenia oczka dolnego w amortyzatorze powoduje zmianę struktury przedniej trójkątu ramy, głównej, głównej, głównej części ramy. Można zmieniać haki tylnego koła w stosunku do piast albo sto czterdzieści dwa na dwanaście, albo sto czterdzieści dwa na, na sto trzydzieści pięć na, na dwanaście, czy, czy na Q R-a. Także to, to jest rower, który na pewno daje możliwość znaczącej rozbudowy następnych elementów roweru.
I rozumiem, że zawieszenie można w pełni zablokować.
Oczywiście, że tak, w pełni zablokować przód i tył.
Okej, fajnie. Dziękuję bardzo serdecznie za rozmowę. Życzymy dalszych sukcesów na naszym rynku i do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.